Siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Dawtos, to jest kolejny odcinek God of War. I idziemy dalej tu przed siebie, tak jak powiedziała nas historia tutaj przedstawiona w tej grze. Czyli w sumie nie wiem, co teraz mam zrobić. A, nie ma wody. Gdzie jest łódka? Atreus? Masz jakiś pomysł? Bo tak ja tak trochę chyba średnio. Jest widzę winda.
Naprawdę musimy wracać tam na dół?
A widzisz inną drogę?
<laughs> No ja nie.
Więc
Dobra, czyli wracamy drogą, którą wczoraj przyszliśmy, czyli dołem. Ej, czaję. Mam nadzieję, że łódka będzie na nas czekać gdzieś w pobliżu. I boję się, że teraz te klatki mogą być otwarte, które tutaj są. Jest na to spora szansa, widzowie. Bardzo spora szansa. Tu widzę, mamy sobie otwarte coś. O. Coś takiego. Żeby symbol. Tak, artefakt elfów. Łupy wojenne. A tylko 2 na 6 znalazłem, wiecie? To jest, kurde, 1/3 znalazłem zaledwie. A zgaduję, więcej ich już nie będzie. Strasznie ciemno na dole jest.
Wiesz, że stąd nie można wrócić na górę.
wiem.
Aha, to skoro nie ma nawet na górę, to co my zrobimy? Jaka mi mówi, żebym co zrobił? Tędy poszedł. A wiecie co? Ja pójdę tutaj. Tak na chwilę chociaż, bo mam wrażenie, że gdzieś może tutaj być miejsce. Na przykład dojście do skrzynki albo do czegoś, gdzie będziemy musieli użyć umiejętności Atreusa, ale nie widzę, że tutaj nie ma totalnie nic. No, nie ma nic. Zero totalne. Spróbujmy szałmo full, nawet ja nie będę rozbijał. Idźmy tam, gdzie mi gierka każe. Czyli tutaj. Przez te drzwi. Ej, serio, ale teoretycznie tutaj powinno być jaśnie, jest tak ciemno, że masakra. Aha, dobra, zamyka się.
Świetnie, teraz ledwo widzę.
Mamy światło. Dasz radę.
No to teraz dopiero się zlecą. O właśnie, kurde, upiory.
Zasypią gradem strzał!
Dwóch? O, dwóch! Zarobiliście. Ważne, nie Atreus. Dobra, zasypuj ją, zasypuj, zasypuj. Strzelaj, strzelaj. A nie ma strzału, zarąbiście. Kurde. Długo jeszcze? Atreus? Może strzel w nią. Dosięgnie? Dosięgnie, dobra. Ale nie zabijemy jej naraz. Dobra, cyk. Dobijesz ją? Dobijesz. Nie dobijesz. Atreus nie może jej dobić? Halo? Co to ma znaczyć? Dobra, wal do niej. Jeszcze raz. I cyk. Silny atak. Dobra. Na upiorem jest dosyć skuteczny, uważam. Tak dosyć mocno skuteczny. Dobra, na pół ciebie. Oła, dobra, zapomniałem, że to truje.
Pomogłoby, gdybyś uniósł światło, żebym widział, gdzie strzelać.
Użyj słuchu. Przystosuj się.
Robię to.
Użyj słuchu, Atreus. No będzie teraz. Tutaj coś jest, ale nie wiem jeszcze co. Wygląda, jakby to było miejsce na wsadzenie kryształu. Aha, oczywiście to coś tu musiało być. Dobra, cyk. I co tobie zrobimy? O, niczym drzewo. Się potniemy. Dobra, to trzeba kryształu, żeby zrobić cokolwiek. No, nic tu nie zrobię bez kryształu. Jest to pewnie zagadka jakaś. A kryształ gdzieś tu chyba leżał. Najpierw go przeniesiemy tutaj. Penetrujemy to miejsce w całości. No, tylko oczywiście wrogowie. Kurde, nie weszło? Dobra, cyk, cyk, cyk. I o nie, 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 nie. Dobra. I teraz wejdź ich tam. Teraz wejdzie? Wejdzie, bardzo ładnie. Dobra, cyk, cyk i cyk ciebie. Nie ma takiego bicia. I tam jest, widzę, kryształ. Ale jest to jeden kryształ. Skąd mam wziąć kryształ, żeby tam go zanieść? Już widzę skrzynkę. Dalej nie jestem, nie wiem jak aktywować. Dosłownie, nie mam pojęcia. A, dobra, już wiem jak. Już się aktywowało? Nie, jeszcze nie. Dobra, są dwa. O, tylko są dwa, to jak ja mamy niszczyć naraz? Nie ma ich dwóch. Albo są dwa? Ja nie wiem. To jest jedno, tak? Tak. Chwila. Czegoś nie czaję z tą skrzynką. Są dwa czy nie w końcu? Nie no, jedno jest. Nie no, serio, nie wiem jak tą skrzynkę aktywować. Nie mam pojęcia. Więc skąd ja mogę wziąć kryształ? Niech mi ktoś powie. Do tamtego miejsca. Chyba się nie dowiem. No może tutaj coś jest? Nie, tu jest tylko miejsce na kryształ.
Jak mamy się przedostać bez kryształu?
Znajdziemy go.
Znajdziemy go. Tylko gdzie? To jest pytanie, no zgaduję gdzieś tutaj. Nie lubię biegać tak po ciemku, wiecie? Bardzo nie lubię. A, tu nie ma przejścia nigdzie. Zajebiście. To co teraz? Gdzie mi gierka każe iść? Tak w skrócie, bo nie wiem. Nie wiem nawet, gdzie ja kryształ mogę znaleźć. No tu ewidentnie potrzebuję kryształu. Tak ewidentnie go tutaj potrzebuję. No tam nie przejdę, nie ma opcji. Nie mam jak tam przejść. Nie może wcześniej gdzieś był kryształ? Skądś mogę wziąć? Nie, to jest ta brama. Ale się teraz kręci w tą i we w tą. No tu nie zrobię nic. Totalne zero. Ale uleczmy się chociaż. A teraz jakieś pomysły? Gdzie ja mogę pójść? Bo ja tak na przyznam szczerze nie bardzo mam pomysł. O. Mogę się cofnąć chociaż? Też nie bardzo. Mogę. Weźmy się cofnijmy. To jest kryształ? Nie, tu nie ma kryształu, to jest tylko winda.
No dobra. Stąd kryształu też nie pozyskam znikąd. No nie. O. Kurde. Gdzie ja tutaj muszę iść? To jest bardzo dobre pytanie teraz, na które nie znam odpowiedzi. No bo chwila, przeanalizujmy sytuację. Tutaj nigdzie nie dojdę. No nie mam jak, bo tu potrzebuję kryształu, żeby coś się stało, pewnie żeby tu się most utworzył. Ale tutaj nie ma w skrócie nic. Dlatego tak stoisz tutaj. Widzisz coś? Bo ja nie. Nie ma, to jestem w stanie wyłączyć na przykład? Nie. O. No nie podoba mi się to. O to? Ja tego nie zauważyłem wcześniej.
Strasznie długo tu stoimy.
No zgadza się. Ale już widzę, co muszę zrobić. Skoro to tutaj wisi, wystarczy, że to rozwala. Tylko oczywiście na mnie wybiegną typy. O kurde, nowy atak wykorzystałem. Proszę bardzo. Dobra, cyk rozgniatany chłopczyk. Kurde, chłopczyk to może złe określenie. Dobra, użyjmy skilla swojego nowego. Chyba spoko. No ciebie kurde użyję kawalerka, bo w sumie why not. Dobra, roztrzaskany. No i mamy teraz klejnot. Kurde. Kolejne trofeum. Łupy wojenne, spoko. Tutaj coś? Nope, nie ma nic. Czy coś było? Nie, czyli zostaje tylko ta dziura. Tutaj też nic nie ma. No dobra, to bierzemy. To weźmy najpierw do zagadki.
Chcesz nosić to ze sobą wszędzie jak poprzedni?
Jeśli trzeba.
Jeśli trzeba, no jak widać trzeba. No, mówię, przejdźmy najpierw tam na koniec. Bo tam na końcu pewnie czeka na nas jakiś lód. Tylko będzie jakaś zagadka z obracaniem tych rzeczy. Ja to mógłbyś iść szybciej, co? No tak, tu chcesz sobie, tu chcesz, no spoko jest, tobie się niby nie śpieszy. Ale tutaj zużywasz cenny czas odcinka nam. No i co ja na to poradzę? Nic na to nie poradzę, no. Chciałbym iść szybciej, ale nie mogę, widzowie. Kratos jednak ma swoje tempo i no szybciej dupy nie ruszy. A szkoda. Dałoby się móc sprintować na tym. Dobra, wsadźmy to tu. Zobaczmy, co muszę zrobić. Dobra, to są symbole, a to raczej jest mniej istotne. A to są symbole do drzwi. Nie ma takiego. Taki jest? No. Taki jest? Jest. Dobra. To co tutaj? Nie ma? To jest chyba na czas. Wiecie? Tak, to jest na czas. O kurde, dobra. Rzucamy. Chyba tak. Pyk, kurde, nie trafiłem.
Kurde, było dobrze. Jeszcze raz cyk. No, obróć się. Nie tak? Nie tak? Cholera jasna. Na 4 jest. Dobra, tak? Ojej, no dobra, jeszcze raz. W tą stronę będzie lepiej chyba. Cyk. Dobra, git. Tutaj cyk. No kurde, nie trafiłem. Dobra, git. Cyk. Git i został ten. Cyk, git, gotowe? Dobra, gotowe. Kurde, tak pełne skupienie już miałem, żeby tylko trafić w to. Ua. I pewnie będzie jakiś syf albo srebro samo. Runiczne łuskowe naramienniki. A po co mi runiczne? Nie chcę run. Dobra, czyli już się skończyło na tym, że niepotrzebnie tu wszedłem. Chociaż to miękka stal, niby się może do czegoś przyda kiedyś. Ta miękka stal ze Svartalfheimu. Zresztą no zobaczymy. Weźmy na razie ten kryształ z powrotem i idźmy tam, gdzie każe nam gra. Do wydostania się z tego przeklętego miejsca po prostu. No bo nie podoba mi się ciemne miejsce, nie lubię takich po omacku chodzić troszkę. No mam nadzieję, że nie zajmie nam tu długo. W sumie ten tunel nie był jaki długi. A teraz sobie mamy moc światłości, jakby nie patrzeć.
Wiem, jak to działa.
Wiesz, jak to działa? To dobrze. W sumie po co ja w ogóle musiałem mówić, żebyś w to strzelił? To jest to pytanie. Dobra, jesteśmy już obok.
Wreszcie, możemy użyć tej samej misy z piaskiem, która nas tu sprowadziła. Chcę się stąd wydostać.
No zgadza się, ale ja chcę się jeszcze zobaczyć tam na początek. W sumie nawet muszę iść tam na początek. No muszę. Możliwe, że tam coś na dole było, ale nawet nie chcę się tego szczerze sprawdzać. Co tam było? A tutaj? Uła, jeszcze generał przybył. O, dobra, trzeba klikać. Szybko. I co, mamy walkę z generałem? Zgadza się. Dobra, kontrę ładna w ciebie. Nabijemy cię? No, niestety nie. Dobra, kontra siadła. Mi bardzo ładnie kontry w nich siadają. O, dobra, tego się nie dało uniknąć. To się nie dało się skontrować. Kurde, myślałem, że zrobię. W sumie dawaj furię. Gdzie jest? Gdzie siedzi typ? Klepiemy cię ile wlezie. Nie unikaj tego, halo. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Klepiemy cię. Tyk, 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 tyk. Okej, dobra, skończyło się. To co dobra, szybko się kończy niestety. A teraz go chyba widzi. Ja tak nie za bardzo. Nie wiem, co on robi. Dobra, weszło kontra. Dobra i cyk. Nie wiem, czy to weszło. Może kowadełko zaraz jakieś? Okej, dobra, to jest nie do uniknięcia. Teraz strzelaj do niego.
Szybcio, weź zejdź do nas, a nie tylko tam latasz. Tutaj latacz. Dobra, kontra ładnie siadła i klepiemy cię dalej. Będzie tak po prostu? Dobra, kontra, kolejna. Niestety odbił trochę od nas. Znowu strzela rypaka. W sumie to jeszcze będę latać na odległość w sumie, bo dlaczego by nie? Dobra, tego się nie dało uniknąć. To już się dało, ale nawet tego nie unikałem. W sumie po co? A teraz to ja ci powinienem klepać, no halo no. Jak to tak? Strzelaj do niego, Atreus. Gdzie chłop jest? Tu jest. W sumie. No to cyk, nie trafiłem. Okej. Dobra, teraz kowadełka cię. Może to ci coś zrobi. No, nic ci nie zrobiło. Gdzie on jest? Tu jest. Kurde, znowu to zostawia. Strzelaj do niego, Atreus, to jesteś moim jedynym damage'em teraz. Kiedy on tak się zachowuje. I tego nawet nie uniknę. No to już mogę zablokować, widzę. Dobra, i kończymy z chłopem. Jeszcze tylko parę strzał. Dobra, w sumie ja teraz weź go wykończ. <laughs> Kurde, jeszcze jakieś wybuchy tam. Ale dostałem sobie, trochę życia straciłem, widzę. No i przebicie. Kurde. Fataliofu jakiś. Nie wiem, co ty gadasz, Bąbel, więc w ogóle po co się produkujesz?
Nie, to niemożliwe.
Co on mówi?
Mówił, że
Że popełniliśmy błąd. Przywołaj wiedźmowego wilka, który trzykrotnie zaatakuje wrogów. Runiczne przywołanie, co? Co to jest? Zdobywasz runiczne przywołanie. Runiczne przywołanie można przypisać do szpona w zakładce broni. Przytrzymaj F, aby wykonać runiczne przywołanie. Okej. To jest nowy skill dla Atreusa. No i fajne. Mógł sobie wilka, kurde, przyzwać.
popełniliśmy błąd.
Popełniliśmy błąd, co?
Pomogliśmy złej stronie? Niech zgadnę. Zaraz mi powiesz, że nie powinniśmy byli się wtrącać.
Tak.
Wystarczy.
Możemy już iść?
<laughs> No, to wypadałoby, Atreus, wypadałoby. Jeszcze tylko sprawdzę, czy nic tutaj nie ma tak na szybko. I widzę, że nie. Chociaż w sumie po tamtej stronie może coś być, bo tam się otworzyło to. No zobaczmy na szybkiego. No, tu nic nie ma. Tu coś jest. No nie łupy wojenne. A nie, srebro, po prostu. No dobra, no.
Pamiętasz odpowiedź?
Tak, tak.
Co to było, woda? Chyba woda. Albo i nie, nie wiem w sumie. Jakaś była odpowiedź, ja teraz pamiętam. To wystarczy.
Chłopcze, przeczytaj to. Chłopcze, co tu jest napisane? Rozmawiasz ze mną tylko, gdy czegoś potrzebuję.
Chcesz mi coś powiedzieć?
Powiedziałem, że rozmawiasz ze mną tylko, gdy mam coś dla ciebie przetłumaczyć. Gdyby mama tu była.
Gdyby twoja matka żyła, to w ogóle by nas tu nie było.
W sumie racja.
Atreusie.
Zapomnijmy o tym.
Wróć do świątyni Tyra.
Dobrze.
Ja nie no, ale w sumie ładnie teraz jest, no o co chodziło temu, że popełniliśmy błąd. Żaden kurde błąd, ładnie teraz tu jest. Światełko świeci. Jest pięknie.
Dobra, to wracamy w takim razie. W sumie do Sindriego jeszcze zahaczymy.
Ojcze,
Może ma coś nowego.
widziałeś ją?
Pogawędkę?
Kogo?
Wiesz kogo.
Nie, nie było jej tam.
Była.
Pewnie i tak cię to w ogóle nie obchodzi.
Waż słowa, chłopcze! Póki nie dotrzemy do celu, jeden z nas musi pozostać skupiony. To, że milczę, wcale nie oznacza, że nie cierpię.
No, zgadza się.
Opłakuj ją jak chcesz i mnie pozwól na to samo.
Przepraszam. Nie wiedziałem.
Nie. Skąd miałbyś? Nie znasz mnie dobrze.
No właśnie, skąd miałbyś?
Wiem, że nie jest ci łatwo. W świetle. Wydawało się, że minęła chwila. Jeśli to cię pocieszy.
To dobrze wiedzieć. Naprawdę.
<laughs> Dobrze, wiedział, że się nie zostawiłem.
To jak, wracamy do Midgardu? Zmierzyć się z czarnym tchnieniem? Czy chcesz coś jeszcze zrobić w tym świecie?
No chyba z czarnym psem się mierzymy. Niby mógłbym tutaj pochodzić jakieś pewnie... Po prostu wiecie, popływać gdzieś tutaj, popłynąć gdzieś tu, popłynąć gdzieś tu. I ogólnie sobie poeksplorować, ale jakoś teraz czuję, że jeszcze może trochę za wcześnie na to jest na taki explore. Tak czuję.
No to co mówiłeś o wojnie mamy?
Kroczyła drogą wojowniczki, ale jej wojną było przetrwanie. Stawianie czoła okrutnemu światu w pojedynkę.
Dlatego Sindri i Brok zrobili dla niej topór?
Miała dość siły, by dzierżyć taką broń i dość rozumu, by czynić dobro. Bez reszty poświęciła się ochronie słabych.
Czyli pomagała elfom?
Nie.
Nie. O! Komu?
A wy widzę, że nie próżnowaliście.
Każdemu?
Jesteś spostrzegawczy.
A no zgadza się.
Słynę z oka do szczegółów.
<laughs>
Sprawiacie wrażenie, jakbyście się szykowali na podróż życia. W Midgardzie znajduje się opuszczona świątynia, którą pewien krasnolud przekształcił w magazyn. Zapełnił ją przeróżnymi skarbami zgromadzonymi podczas podróży po światach.
No, no.
O światach?
O!
Które światy odwiedził? Co stamtąd przywiózł?
Wszystkie.
Fafnir był, że tak powiem, agresywnym kolekcjonerem artefaktów.
Fafnir.
Im więcej miał, tym więcej pragnął. Żaden świat ani przedmiot nie był dla niego zbyt niebezpieczny. Raz zapuścił się w głąb Niflheimu po osełkę, wyobrażasz sobie?
Posełka?
Co to musiała być za osełka?
Ta historia dokądś prowadzi?
No właśnie.
Tak, oczywiście! Tak się złożyło, że mam kamień wejścia do magazynu Fafnira.
Że coś chcesz do tego magazynu.
Może znajdziecie tam coś ciekawego?
I chcesz, żebyśmy go okradli.
Fajnie. Dzięki, Sindri.
Ależ proszę bardzo. A, i jeśli znajdziecie osełkę, to będę wdzięczny, jak mi ją przyniesiecie.
No cóż. To wiadomo. Dobra, masz coś nowego?
Ma zgubione przedmioty, to przedmioty, które powstają na polu walki.
Jeśli udacie się do magazynu, zalecam ostrożność. Z tego co pamiętam, aż się tam roi od najróżniejszych paskudztw.
Nie, aby przejść do menu zgubionych przedmiotów. To było chyba to?
Twój kumpel nie będzie zły, jeśli go okradniemy?
O, <laughs> nie, raczej nie. On nie żyje.
A!
Chyba.
A, wybacz.
Chyba.
Ależ wcale mnie to nie martwi. Tak się dzieje, kiedy ktoś podróżuje między światami i przywłaszcza sobie bezcenne skarby, które do niego nie należą.
No cóż. No zdarza się czasami umrzeć, nie? No, to normalna sprawa, prawda? Albo czy mogę coś polepszać, czy coś tego. Ale nie, w sumie nic, co by mnie interesowało tak naprawdę.
Pamiętajcie o myciu rąk.
<laughs> Będziemy myć rąk. No weźmy sobie teraz ekwipunek, weźmy pancerz. Nie, zobaczmy, mamy to? To dają szczęście? Mamy, plus 4 do szczęścia. Tylko zamiast czego chcę to wsadzić? Tutaj siła i runy, tutaj szczęście, tutaj witalność. Może zamiast to daję tylko 2 obrony. Więcej szczęścia. Plus 4, 39 już. Bo wcześniej było 35. Pniemy się do góry w tym szczęściu. To jest piękna sprawa. A nie, to nie idzie się tędy. Ja jakoś tędy. Ciekawe, czy będzie wiedźma tam na nas czekała. Byłoby w sumie spoko z nią pogadać. Tutaj byłem, tą skrzynkę otworzyłem.
Ojcze, muszę coś wyznać.
To jest.
Te głosy w mojej głowie, słyszałem je już wcześniej.
Patka. O!
Gdy poznaliśmy Broka, jego zwierzę ostrzegło mnie przed czymś, co kryło się w drzewie. Dlatego nie chciała przejść.
Powiedziała ci?
Ja czułem to, co ona. To, czego się bała.
Co, potrafisz gadać ze zwierzętami?
Jeśli znowu się to zdarzy, powiedz mi. Rozumiesz?
Obiecuję.
I kurde, czuł to, co ona czuła, ciekawe. To jakby, nie wiem, jego boskie moce się budzą? Możliwe w sumie. Że ma jakiś dar rozmowy z wszystkim, czego nie rozumie? W sumie może nawet węża świata rozumiał. Albo w pewnym momencie zrozumiał dzięki temu. To było ciekawe. To siedzi tutaj Brok? Nie. Okej, dobra. Zaskoczyło mnie to. No dobra, idźmy dalej. Do Midgardu wróćmy zatem.
Co teraz?
Mamy światło. Do Midgardu.
Do Midgardu. A z drugiej strony? Dobra, cyk. Poznamy Bifrościka. Widzimy świątynię Tyra i dobra, obracamy. Jotunheim, Vanaheim, nie, Muspelheim. Mogę to jest na przykład na Vanaheimie. Odyn odciął dostęp. Czyli nawet czyli się nie dostaniemy nigdy. Do Muspelheimu zbieramy runy.
Do Niflheimu musi posiadać runę podróży, czyli do Niflheimu kiedyś pójdziemy. Do Asgardu nie pójdziemy, odcięta droga. Do Svartalfheimu też nie pójdziemy. Do Helheimu pójdziemy, o. Czyli mamy jakby 4 światy do zwiedzenia. Helheim, Alfheim i ten Muspelheim. I chyba Niflheim?
To niesamowite, że wszystkie światy zajmują dokładnie tę samą przestrzeń. Ten pokój umożliwia nam podróżowanie bez ruchu.
No dosyć. Trochę tak. Dobra, lecimy do Midgardu zatem. Jakieś magie się tu odwalają. W sumie kim był Tyr, tak? Nie wiem, on jakimś był obrońcą świata? Bo nawet nie wiem trochę. Dobra. Wróć do góry. Gdzie mamy zejść? Tędy. I Midgard jest fioletowy, z tego co rozumiem. Jest reprezentowany przez fioletowy kolor. Chyba ten fiolet. Aby się okazało, że wyszedłem do jakiegoś innego świata. I czeka na mnie jakiś, nie wiem, wielki wilk czy coś. No właśnie. Brok tutaj pewnie siedzi już. No nawet słychać, jak kuje żelazo. Nie ma Brok.
Bro! Wróciliśmy z innego świata i spotkaliśmy twojego brata. Znaczy, nie w tej kolejności.
<laughs>
Pozwoliłeś temu oszołomowi dobrać się do ostrza? Hmm?
Tak.
Wiesz, że stracił swój talent, nie? Kunszt po prostu go opuścił.
No nie wiem, ulepszył go.
On chciał pociągnąć mnie ze sobą.
No cóż.
Pewnie pokpił sprawę.
No nie wiem, nie wiem, może.
Wręcz przeciwnie.
Zobacz. Wręcz przeciwnie, o. I co zrobisz teraz, Bąbel? Jeszcze będzie ulepszyć go w jakiś sposób?
Cóż, nawet ślepa świnia czasami znajdzie trufle.
<laughs> No cóż.
Ale wiesz, co liczy się najbardziej?
Co takiego?
Konsekwencja. A to zobaczysz w całej mojej robocie.
Dobra, czyli kolejne ulepszenie jakieś. Znak krasnoludów.
Co zrobiłeś?
No właśnie.
Ulepszyłem go.
Ale w jaki sposób?
Dobrze, jak skończyliście się gapić, to mam do was prośbę.
Jaką?
Czego chcesz?
W kopalniach Volundr żyje pewien znajomy alchemik, Andvari. A może już nie żyje, bo nie odzywał się od jakichś 100 zim.
Andwaj.
Tak czy inaczej, moglibyście go dla mnie odnaleźć?
Okej.
Też jest krasnoludem, nosi zielony pierścień. Ma u mnie dług. Poszukacie?
No dobra, poszukamy.
Jeśli będzie nam po drodze.
No tak, rozumiem. Nie lubisz się trudzić za darmo, co? Dobra.
Co w zamian?
Andvari zrobi dla was coś specjalnego, jeśli go odnajdziecie.
Coś specjalnego zrobi.
Ten kamień wejścia otworzy wam drogę do kopalni.
No okej, czyli kolejny quest poboczny. Przysługa dla krasnoludów. Dusza z odzysku. Wejdź do kopalni Wolondy.
Ten alchemik musi mi pomóc przy czymś, co robię dla was. Opłaci się wam znalezienie go.
Dla nas? Okej, a ma coś nowego? Dostanie? No i owszem, Kyries obrońcy.
Metalowe najemniki. Ale nic nie daje szczęścia. Nic, a nic. No cóż, trzeba obejść się smakiem. Po prostu. Nic dla mnie się tutaj nie znajduje fajnego. No niestety, jest tak jest.
Może coś dla chłopca?
Może dla Atreusa coś? Nie, to trzeba twardą stal. No to kupa. Jak trzeba twardą stal, to nic. Żegnaj, Brok, nic nie masz w swoim asortymencie, co by mnie interesowało. Niby mógłbym sobie zwiększyć siłę, żeby mi się łatwiej walczyło. Ale jednak fajnie jest mieć, wiecie.
Pamiętasz, jak wrócić do czarnego tchnienia?
Pewnie. Musimy przejść przez most do wieży Vanaheimu. Wracamy do Czarnego Tchnienia, czy trochę pozwiedzamy?
Nie no, lecimy do czarnego tchnienia. Wiedźmy widzę nie ma tutaj.
Płynęliśmy koło tego posągu Tora, gdy opuściliśmy jaskinię wiedźmy.
Jaki to kierunek?
Jest późny ranek, słońce jest tam, więc...
<laughs>
Południe. Południowy zachód?
No gdzieś stamtąd wypłynęliśmy.
Dobrze.
A tam co jest? Ty, tam jest skrzynia Norn. O. No, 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 no. O, serio?
Przygotuj się, chłopcze!
Kurde, mają czerwoną nazwę życia. Są jacyś zarobiście szybcy. Tak, aż nadto szybcy. Dobra, cyk, nabijamy się.
Nie chciałbym być.
Przebity. Dobrze, że łapią stagera. Dobra, cyk. Ciebie co zabijamy? Zabijamy, jak najbardziej. Coś jeszcze?
Szybki!
Jak najbardziej, że tak. Ja trochę nam popsułeś, przyznam się szczerze. Dobra, ty podkopany. A to już jest słabsza wiele, o dziwo. Dobra, cyk. I wykończony. Bardzo ładnie. Kim oni byli? Czemu oni byli tacy szybcy?
Chyba zaczynam chwytać.
Dobra, wiecie co? Ja tam pójdę. Bo jednak chcę zdobyć za tą skrzynię Norn. A to jakoś do tego tchnienia mi się nie śpieszy. A skoro to jest tak blisko, to... Wiecie, w sumie why not? Widzę, nawet nie muszę łódką płynąć. Albo muszę? Gdzie ja tu wejdę? Dobra, tędy widzę mogę przejść. Ukryty obszar, odkryto. Wieża strażnicza, okej. I tutaj jest łódka dopiero. No widzę, mogę sobie zbić, zbijmy to. No jest ta skrzynia Norn. I słyszę przeciwników. No i są przeciwnicy. Bo to te zmory cholerne. Ała. A co do nich wal? Nie, widzę, że on nawet może... Jeszcze raz? Nie, dobra, umarło. Wiedziałem, że mogę to złapać nawet. Co to? Zwój kolejny.
To jest też coś, ale typu został nabity na kolce.
Rysunek. Może mapa? O! Może to mapa skarbów!
<laughs> Mapa skarbów, co? Znajdź lokalizację ze zwoju. Kurde, okej, tu jest jakiś quest, żeby znaleźć coś. Rzadkie zaklęcie, stop lepteritu, twarda stali ze Svartalfheimu 6000 expa chyba. Dobra, ale jak otworzę tą skrzynkę? Tam jest ten wąż świata. To jest jedno, tu jest drugie, a trzecie? Trzecie tam. I cyk. Co robi to? Okej, to podnosi kolce. Okej, to podnieśmy sobie to, co tu jest. Najpierw.
Zatrzymajmy to.
Jakiś statek. Okej, zróbmy tak. O. Dobra, tutaj tak. Tak. I tak. Jest skrzynia otwarta. Zobaczmy, co w niej. Jabłuszko. Drugie z trzech. Bardzo miło. Dobra, więc co widzowie, tym pozytywnym akcentem i widokiem na węże świata to skończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że tak jak zawsze się podobało.
Na górze. Widzisz?
To kurde widzę. A ty już zostaw mnie, kiedy kończę odcinek, co? Dziękuję. No, o, nawet wąż świata się na mnie popatrzył. To tak jak mówiłem, mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Zostawcie suba na kanale, oczywiście z dzwonkiem. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku albo na streamku. Bye bye.